Wychowanek Wisły Kraków, pięciokrotny reprezentant Polski, obecnie zawodnik Lechii Gdańsk Łukasz Surma. Jest jedynym zawodnikiem w historii polskiej ekstraklasy, który rozegrał przynajmniej 100 meczów ligowych w trzech różnych klubach. Jesteś piłkarzem spełnionym. Jakie masz marzenia? Zagrać z Lechią Gdańsk w Lidze Mistrzów?
<laughs> Słuchaj, ja w ogóle, czy ja jestem piłkarzem spełnionym? Na pewno nie. To tyle, ile <clears throat> piłka, ile błędów jeszcze robię, mając tyle lat, to tylko ja wiem i powiem szczerze, że cały czas się trzeba pracować, żeby tych błędów nie popełniać, żeby być coraz lepszym piłkarzem, bo to jest możliwe w każdym wieku. Myślę, że to jest głupota, jak ktoś mówi, że jest piłkarzem spełnionym. Zawsze, zawsze jest coś do poprawienia. W moim przypadku na pewno dużo rzeczy jest do poprawienia. No, o czym marzę? Ja marzę, żeby pograć przynajmniej jeszcze 2 lata w Ekstraklasie. Tak jak mówiłem, zawsze powstały piękne stadiony. Tej bazy oczywiście nie ma, to co powiedziałem przed chwilą, ale te stadiony dla pierwszych drużyn, dla seniorów są. I fajnie by było, żebym jeszcze 2 lata pograł w Ekstraklasie, to jest moje marzenie.
A jak spędzasz wolny czas? Spotykasz się z kolegami z boiska?
Tak, no to na pewno milej jest się spotykać po wygranych meczach, bo po przegranych raczej siedzimy w domu. Natomiast no, jest co w Gdańsku robić, jest co robić w Sopocie, jest w lato co robić nad morzem, także na pewno na Pomorzu jest co robić w Trójmieście.
Piłka nożna, plażowa, beach soccer?
Nie, nie podoba mi się to, bo jakoś tam, nie wiem, dużo przypadków jest i ta piłka nie słucha nóg, piłka musi być chyba cały czas w powietrzu, bo po tym piasku to ciężko chodzi, także raczej nie.
Ale chyba wydaje się dobrym urozmaiceniem dla waszych treningów gra na plaży.
Znaczy dla mnie urozmaicenie jest takie, że gram cały rok w piłkę, jak jest przerwa, to staram się omijać w ogóle sport. No, też sportowiec nie może cały czas myśleć o sporcie i cały czas trenować. Ten odpoczynek psychiczny, proszę mi wierzyć, jest równie ważny jak fizyczny.
Komu dedykujesz gole i kto ciebie wspiera duchowo?
Ja z tych goli strzeliłem do tej pory 7 dla Lechii. I myślę, że żonie i dzieciom, bo jak mam takie trudne, trudne chwile, a każdy sportowiec takie ma, no to jest przyjemnie wrócić do domu, gdzie dzieci na ciebie czekają, żona z obiadem i takie ciepło domowe jest chyba podstawą, aby się umysłowo dobrze zregenerować, bo życie sportowca, no to się wydaje, że jest fajne i zarabia się pieniądze, tak, to prawda, się zarabia, natomiast jest to okupione na pewno stresami po przede wszystkim porażkach, nieudanych meczach i nikogo, żadnego sportowca to nie omija, także myślę, że dla mnie tutaj jest wsparciem rodzina i bez której sobie nie wyobrażam, żebym mógł w jakimkolwiek klubie grać i na przykład rodzina by mieszkała w moim rodzinnym Krakowie, a ja bym grał tutaj i był sam, także tak jak mówię, no, dedykuję te wszystkie lata rodzinie.